Halleluja. Panie, dziękujemy Ci, że mogli się dzisiaj zgromadzić na tym miejscu, aby zagłębić się, Panie, w Twoje słowo, aby, Panie, słuchać Twojego Bożego głosu. Proszę Cię o Twoje prowadzenie, aby każdy z nas, Panie, mógł słyszeć, Panie, Twój Boży głos, aby każdy mógł z nas, Panie, odbierać to, co chcesz nam przekazać w sposób realny, w sposób rzeczywisty, poprzez moc Twojego świętego imienia. Proszę, poruszaj się w naszych sercach, aby, Panie, nasze serca były, Panie, pełne Ciebie, Panie. Aby mogli, Panie, poprzez to, Panie, zagłębiać się jeszcze bardziej i przylgnąć do Ciebie, jako tego, który jest odpowiedzią na wszystko. Tobie niech będzie wszelka chwała, cześć i uwielbienie. Dzisiaj chciałbym, aby nasze uszy się zwróciły na list do Hebrajczyków. W liście do Hebrajczyków w drugim rozdziale znajdujemy takie istotne pytanie, które Bóg daje nam jako potwierdzenie, że człowiek jest czymś więcej dla niego znacznym niż nawet aniołowie. I czytamy od 5 wersetu. Nie aniołom bowiem poddał przyszły świat, o którym mówi. Ktoś, kto na pewnym miejscu stwierdził, uroczyście mówiąc, czym jest człowiek, że pamiętasz o nim? Albo syn człowieczy, że się troszczysz o niego. Mało co mniejszym uczyniłeś go od aniołów. Chwałą i czcią go uwieczniłeś. Wszystko poddałeś pod jego stopy. Ponieważ zaś poddał mu wszystko, nic nie zostawił niepoddanego jemu. Teraz wszakże nie widzimy jeszcze, aby wszystko było mu poddane. Widzimy natomiast Jezusa, który mało od aniołów był pomniejszony, chwałą i czcią i ukoronowanego za cierpienia śmierci, iż z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Przystało bowiem temu, dla którego wszystko i przez którego wszystko, który wielu synów do chwały doprowadza, aby przewodnika ich zbawienia udoskonalił przez cierpienie. Tak bowiem ten, który uświęca, jak i ci, którzy mają być uświęceni, z jednego są wszyscy. Z tej to przyczyny nie wstydzi się nazwać ich braćmi swymi, mówiąc: Oznajmię imię Twoje braciom moim, pośrodku zgromadzenia będą Cię wychwalać i znowu ufność w nim pokładać będą. I znowu oto ja i dzieci moje, które mi dał Bóg. Ponieważ zaś dzieci uczestniczą we krwi i w ciele, dlatego i on także bez żadnej różnicy stał się ich uczestnikiem, aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli w niewolę. Zaiste bowiem nie aniołów przygarnia, ale przygarnia potomstwo Abrahamowe. Dlatego musiał się upodobnić pod każdym względem do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym arcykapłanem wobec Boga dla przebłagania za grzechy ludu, w czym bowiem sam cierpiał, będąc doświadczanym. W tym może przejść z pomocą tym, którzy są poddani próbom. Halleluja. Jakże to wydaje się nam dziwne, że człowiek jest nieco mniejszym podstawionym od aniołów, a jednak Słowo Boże w innym miejscu mówi, że aniołów będziemy sądzić. Co nam się to tak dziwne wydaje, że jakże aniołowie, ci, którzy byli przy tym, jak świat powstawał, są mniej postrzegani przez Boga niż ludzie. Dlaczego tak właśnie jest dziwnie to wszystko sformułowane? A to dlatego, że Bóg ustanowił człowieka na podobieństwo swoje. Stworzył go na podobieństwo swoje. Tak jak tutaj właśnie się zwraca do nas w tym piątym wersecie. Nie aniołom bowiem poddał przyszły świat, o którym mówi. Ktoś na pewnym miejscu stwierdził uroczyście mówiąc, czym jest człowiek, że pamiętasz o nim.
Czym jest człowiek w oczach Bożych? Takie istotne pytanie dla nas wszystkich. Człowiek, który bywa nieraz zawodny. Człowiek, który po prostu jest nieraz postrzegany przez nas samych, nas jako ludzi, że człowiek bywa zawodny, człowiek dla człowieku nie można polegać. Natomiast umniejsza Bóg tym aniołom. Poddał przyszły świat. Ludziom poddał, nie aniołom. Ale zaznacza tutaj szczególną rzecz. Oznajm imię tego, który przyszedł jako człowiek, Jezusowi Chrystusowi. Oznajm to imię, że jest ponad wszystko. Widzimy natomiast Jezusa, który mało od aniołów był pomniejszony, chwałą i czcią ukoronowanego za cierpienia śmierci. Iż z łaski Bożej za wszystkich zaznał śmierci. Przystało bowiem dla tego, którego wszystko i przez którego wszystko wielu synów do chwały doprowadzić. Przeogromny zaszczyt jest dla człowieka, że jest postrzegany o wiele bardziej dostojnie niż aniołowie. A nieraz człowiek nie umie tego docenić wielokrotnie. Nie umie docenić, czym jest w oczach Bożych. Tutaj jest bardzo wyrazisty sposób przedstawiony także, że w czym bowiem sam cierpiał Jezus, w czym doświadczał, czego doznawał jako człowiek, tak samo i my będziemy także tego sami też doświadczali. I takie nieraz pojawia się pytanie pośród ludzi, że oni widzą cierpienie w całkiem inny sposób nieraz ludzie, że kiedy doznają jakiegoś doświadczenia w postaci może choroby jakiejś, czy innego doświadczenia w swoim życiu, że oni cierpią, tak bardzo cierpią, ale nie umną zwrócić tej szczególnej uwagi na tego, który wycierpiał za nas wszystko.
Kiedy Jezus chodził po tej ziemi, widział ten cały po prostu trud człowieka i sam jako człowiek też doznawał różnych doświadczeń. On tutaj pokazuje nam poprzez swoje żywe słowo, że jeżeli on sam cierpiał i przechodził przez różne doświadczenia, dopomoże tym, którzy przez to też przechodzą. W tym może przyjść z pomocą tym, którzy są poddani próbom. Przechodzimy przez różne próby w swoim życiu, przez różne testy w swoim życiu. Sami doświadczamy tego. A nieraz w tym całym zawirowaniu nie umiemy się po prostu zwrócić do tego, który pomoże przejść przez te różne doświadczenia. Tak ciężko nieraz człowiekowi po prostu zwrócić się do samego Stwórcy. Myśli, że przez doświadczenia se jakoś przebrnie, jakoś sam przez to przejdzie. Ale jest takie stare powiedzenie, że człowiek bez Boga nawet nie może przestąpić proga. Nie może nic zrobić bez Boga. Czym by było życie na ziemi, gdyby Bóg nie interweniował w nasze życie? Czym by było? Byłoby pasmem cierpień. Ale nieraz człowiek sam decyduje, że po co mu Bóg? Jakoś to będzie. Wielokrotnie spotykali się może z ludźmi, którzy po prostu mówili w ten sposób, że jakoś to będzie. Jakoś to będzie, dadzą sobie radę. Po co im Bóg? Kiedy wielokrotnie wskazywali im na Boga, nie chcieli po prostu tego słuchać. I kiedy nawet w czasie obecnym się mówi, w tak trudnym czasie, który teraz mamy, o Bogu, wręcz ludzie bronią się rękoma, nogami, zatykają uszy, nie chcą po prostu nic usłyszeć. Bo gdzie jest Bóg? Tak często dzisiaj teraz zadawane pytanie. Gdzie jest Bóg w tym wszystkim, co teraz przechodzi ludzkość?
Gdyby był Bóg, tak mówią teraz, to by nie było tego całego COVID-a, może jakiegoś innego wirusa, nie byłoby jakichś po prostu konfliktów na granicy. Gdyby Bóg był, ale On jest. I mówi poprzez swoje słowo, że wszystko musi się dokonać, bo to już było wcześniej przepowiadane. Tylko człowiek wielokrotnie nie chce tego słuchać. Wielokrotnie ma zatkane uszy na Boże Słowo. Wszystko musi się dokonać. W Apokalipsie świętego Jana jest wielokrotnie, prawie kartka po kartce jest opisane, że wszystko musi się dokonać. Wszystko musi zatoczyć się kołem. I wtedy przyjdzie po raz ostatni na tą ziemię, aby pochwycić swój Kościół, swoją oblubienicę. Kochani, jest teraz taki trudny czas dla całej ludzkości, kiedy dzieją się różne rzeczy automatycznie, że coraz częściej doświadczamy coraz to nowych doświadczeń w swoim życiu. Nasi bliscy, ci, którzy jeszcze nie zakosztowali tego niebiańskiego daru, mają po prostu taki opór w sobie. Ale Słowo Boże też o tym nam mówi, że nawet ci, którzy są bliscy nam, nasi po prostu, nasze rodzeństwo, nasi ojcowie, matki, bracia, siostry, tak często po prostu wątpią w to, żeby po prostu przybliżyć się do Boga. Jest czas teraz przesiewu w całym Kościele. Jest cały czas przesiewany ten Boży lud, bo wszystko musi się dokonać biegu, musi dokonać po prostu tego zatoczenia koła. Halleluja. I tutaj jest pokazane także, że mamy tą wyższość nad tymi aniołami, że Bóg w pełni wiedział to, co człowiek zrobi w swoim życiu, że poddał przyszły świat im.
Zaufał w pełni tym wszystkim ludziom, ale wielokrotnie się rozczarował. I dlatego wszystko musi się dokonać. Wszystko musi się kiedyś to zakończyć. Może jeszcze nie w tym pokoleniu, które jest. Bóg wie sam, kiedy to wszystko zakończyć. Ale wszystko wskazuje na to, że przyjście Chrystusa jest bardzo bliskie. I czy nam się to podoba z perspektywy dzisiejszych biegów wydarzeń? Wszystko ma swój czas i ma swoje miejsce. O tym mówi Księga Kaznodziei Salomona, drugi rozdział, że wszystko ma swój czas i ma swoje miejsce pod niebem. Człowiek się rodzi, żyje i umiera, ale musi wiedzieć o tym, że jeżeli nie będzie tego czynnika Bożego, tego po prostu zaufania Bogu, Jezusowi Chrystusowi z całego serca, powierzeniu Mu swojego życia, gdzież my się znajdziemy? Czy tak jak jest powiedziane, że są trzy miejsca, trzy drogi? Nie, kochani. Jest tylko jedno powiedziane w Słowie Bożym. Jest albo niebo, albo piekło. I nie ma tam jakiegoś trzeciego miejsca zwanego czyśćcem. Oczyścić każdy z nas musi się tu na ziemi. Ten czyściec, który postrzegany jest przez ludzi jako te trzecie miejsce, tak zwana poczekalnia, jak to inni mówią, że tam przeczekają ten czas, zanim trafią do nieba, tam po prostu odpokutują swoje, ale tu na ziemi to musi się dokonać, nie w żadnym innym miejscu, bo innej możliwości nie ma. Albo tutaj idziesz za Bogiem, tutaj się nawracasz, tutaj idziesz w pełni za Nim, albo idziesz w inną stronę. Dwie drogi, piekło albo niebo. I nie ma ani z jednego miejsca, ani z drugiego miejsca powrotu.
Także dzisiejszy taki temat. Czym jest człowiek, że pamiętasz o nim? Każdy z nas musi sobie to uświadomić, że Bóg mimo wszystko pamięta o nas. Tylko my nieraz mamy przytłumiony słuch. Nie słyszymy tego Bożego głosu. Nie słyszymy tego Bożego głosu. Ale wystarczy chwila w swoim życiu, aby do Niego zawołać, aby, jeśli umiesz czytać, chodziłeś pewnie do szkoły, otwórz tą wspaniałą księgę, to żywe Słowo Boże. Bóg będzie mówił do ciebie. Bóg będzie pokazywał ci, co masz robić w swoim życiu. Kochani, czym jest człowiek, że pamiętasz o nim? Ojcze, dziękujemy Ci za to, że Ty pamiętasz nawet, Panie, w najdziwniejszych, Panie, naszych wyobrażeniach o nas. Że Ty troszczysz się każdego dnia o nas. Że Ty zawsze masz swoje ramiona, Panie, rozchylone, aby nas przytulić. Dziękujemy Ci za to, że Ty pokazujesz nas z perspektywy, Panie, Twego Bożego Słowa, że nie aniołom bowiem poddałeś przyszły świat, o którym mówisz. Wszelka niech będzie Tobie chwała, cześć, uwielbienie. Prosimy Cię o Twoje Boże prowadzenie, Panie, na dalsze, Panie, dni tego tygodnia. Abyś, Panie, poprzez Twoją Bożą opiekę, osłonę przy Najświętszej Twojej krwi, był pośród naszych bliskich, nas samych, każdego dnia, by Twoje słowo, Panie, docierało do naszych uszów, by Twoje słowo ukorzeniało się w naszych sercach. Prosimy Cię, abyś Ty, Panie, także, Panie, używał nas, Panie, na każdym miejscu, gdzie będziesz nas nastawiał. Aby, Panie, Twoje słowo płynęło poprzez nasze usta. Aby, Panie, otwierały się, Panie, uszy, Panie, i oczy, Panie, tym wszystkim, Panie, który będziesz nam stawiał przed oczyma, Panie. Czy to jest, Panie, ktoś bliski z naszych, czy ktoś jest, Panie, może tym zwykłym przechodniem. Proszę, używaj nas, Panie, według, Panie, Twojego postanowienia, według, Panie, Twojego prowadzenia. Daj nam, Panie, zrozumieć, Panie, że jesteśmy czymś więcej niż tylko, Panie, Twoim stworzeniem. Daj nam tą świadomość, Panie, i pełne poznanie i zrozumienie Ciebie, jako tego, który wciąż pamiętasz o nas. Mimo, Panie, tego wszystkiego, że nieraz, Panie, zawodzimy, że nieraz, Panie, jesteśmy na naszych kolanach, ale Ty przychodzisz z pamięci do nas, Panie. Przynosisz, Panie, nam ukojenie poprzez Twoje słowo. Przynosisz, Panie, aby nas podnosić. Przynosisz, Panie, nam Twoje słowo, Panie. I rozsiewasz, Panie, w naszych sercach. Halleluja. Amen.
Amen.